Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ludziska, jestem Shorheim, a to moje mordeczki jest God of War. Kontynuujemy naszą przygodę. Co to jest? Przystań czego?
Widzę statek.
Przystań Helheimu.
Zabierz nas tam. Przebędziemy nim zaledwie połowę drogi, ale przynajmniej będziemy daleko stąd.
Dobra, myślałem, że to już jest koniec.
Przez tysiące lat strażnik mostu trzymał żywych z dala od tego miejsca. Ale wydarłeś mu serce, no i jesteśmy. Zabawne, jak się to układa.
To jest koniec naszej opowieści w tym jakże wspaniałym świecie gnoju. A tu się okazuje, że nie, że prawdopodobnie to jest dopiero początek. Więc zobaczymy.
Chłopcze.
To nie byłem ja.
Po prostu jak tego małego smarka złapię, to mu tak do dupy nakopię. Dobra, ale po co mi ta brama? Co? Ja tu czegoś nie rozumiem. Tędy wszedłem tu. Goddammit. O! Hopsasa. Łop, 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 łop. Cup, cup i tarczą gnoja. Tego też. Haha, dostałeś. Gnojek. Dobra, kryształ sobie weźmiemy. Ej, zajebiście to wygląda. Musi być fale, wiecie? I tak zamarzło takie kurwa, szpony mrozu. Tam sobie ktoś patroluje teren. Dobrze to wygląda, ej. A widać tego... Widać tego Dzień dobry. W ogóle gdzieś wyczytałem, tylko teraz wam nie powiem, bo to było jakiś czas temu, ale że to jest jeden z gigantów prawdopodobnie. Jeden z tych dzieci tego, Lokiego, mitologicznych. Prawdopodobnie. Jestem ciekaw, czy będziemy mieli okazję z nim jakoś się rozmówić, spotkać albo coś takiego.
To jednak ja. Jesteśmy bogami. Możemy robić, co chcemy.
Odwróć się, chłopcze.
To samo rzekłem twojej matce, zanim się nią zająłem.
To nie byłem ja. Nie zrobiłbym tego.
Nie zastanawiaj się nad tym.
Mhm.
Nie tu.
Wiem.
Musimy iść dalej.
<laughs> Tego błąkany, nie? Ja pierdolę. Czyżby nas prześladowały jakieś te wspomnienia z przeszłości tutaj, w tym miejscu? Prawdopodobnie. W końcu jesteśmy w piekle, jakby na to nie patrzeć, nie? Najpierw chcę obejrzeć się tutaj. Ale tutaj nic nie ma. Więc jakaś runa, pieczęć, coś, cokolwiek, nie? Czemu tędy?
No dobra, nieważne.
Głowo, co to było?
Do Helheimu ściągają starzy i chorzy, ale i zbrodniarze. Hel nie może rozróżniać między nami a tymi, których mają zadręczać te wizje.
Jak je powstrzymać?
Trzeba uciec z Hel. Im szybciej, tym lepiej.
Mhm.
Nie będę się tym przejmował. Miałeś rację, Mimirze. To była tylko iluzja. To nie byłem ja.
Nie, ale ostatnio coraz bardziej się taki stajesz.
Dobra, to ja nas w to wplątałem.
No właśnie.
Ale wyciągnę nas. Daj mi piesek.
To ja nas z tego wyciągnę, a ty masz robić, co każę.
A jeśli wcale nie chcę?
Lepiej, żebyś chciał. Daj mi się skupić.
Jaki kurwa gnojek, nie? Ja pierdykam. Mogę wziąć jeszcze jedno stąd niekoniecznie. Ale mogę tutaj coś zrobić. Ciekawe. Ciekawe bardzo. Tu możemy zeskoczyć. Tu będzie skrzyneczka. Oczywiście, że tak moja mała, słodka, kamienna skrzynusia. Boing, podnosimy ją. Cudnie. Wylatujesz stąd. Up. Coś tu jest jeszcze? Niekoniecznie. Słyszę kogoś. Słyszę cię, chamie. Nie, nie obawiaj się, bo zaraz cię połamię. <laughs> Nie czuję, że rymuję. W ogóle, moi kochani, już się tam w tle pobiera taka gra na nową serię, że to tak ujmę. No. Myślę, że wam się spodoba.
Nie chcę cię popędzać, ale szybciej.
Mam nadzieję.
Daj pomyśleć.
No nie, no bo jak zabiorę to, no to przecież właśnie to się zblokuje. Aha, nie, dobra, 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 widzę, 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 widzę. To tu, to tu, to tu. Dawaj mi lewiatana. To tu, to... A, nie tak. To tak, to tak, to tak, ostrze. To tu, a to tu. Kurwa, ja to jednak jestem specjalny.
Wiesz, straciłem czucie w palcach.
Cicho.
Może trzeba napełnić oba wichrołapy.
Tak, ja wiem. Ja wiem, jak to trzeba zrobić głową. Ja pierdolę, czucie w palcach. Coś ty taki delikatny nagle. Goddammit. Dobra, spróbujmy go naparzać pięściami, bo widzę, że to coś to daje.
Chociaż może tym będzie lepiej, co? Dobra, silny atak. Hop, unik. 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 Gatonat. Gatonat! Piekielny pomiocie, kurwa wędrowcze! Jeb go! Ładuj ten łańcuch, kurwa! Gnoja bęk! Mamy go! Jeps! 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 Unik! Unik! Boink! O ty gnoju! O ty gnoju! O, wow, wow! Kurwa, mamy cię! Ale ci zaraz pizna tą tarczą, synek! O, młody, kurwa! Unik pod mieczem! O no, nie udało się! Goddammit, ale mnie pierdolnął na koniec. O no, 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 nie robimy tak. Oj, mamy gnoja. Płomień chaosu, czyli możemy sobie ostrza ulepszyć, jak tylko wyjdziemy z piekła. Nice. Pięknie, pięknie, pięknie. Możemy też zebrać ten kryształ. I tu będzie kolejny kryształ. I możemy się uleczyć. Jest pięknie. Co, już ci stópki nie odmarzają? Nie chcę mówić, ale mnie irytuje ten synek. Irytuje mnie. Bardzo mnie irytuje. Dobra, no ale co mi to da? Co mi to dało? Co mi to dało? Mogę tam przejść? Nie mogę tam przejść. Tam? Tam też nie mogę przejść. Tu gdzieś mogę wejść? Nie. A do góry mogę przejść? Też nie. A tutaj? Nie, nie mam pojęcia. Co mi dało otwarcie tego? Tam jest duży kryształ życia. A właśnie, bo myśmy mogli rozmrażać... Nie, bo tu jest wiatrołap. Wiatrołap, wichrołap, zwał jak zwał. Dobra, pal licho, idziemy dalej. Ja najwyżej się tu wrócimy kiedyś jeszcze. I tyle. O! Może to jest nasza szansa? Czego się spodziewałeś? Umarł. Zatonął. Albo zamarzł. Ciężko stwierdzić. W sumie i tak był zimny, nie? Jakby na to nie patrzeć, kochani, to tak. Aha, ja tu mogę tylko to popchać. Więc teraz prawdopodobnie muszę tam wyjść z powrotem. Obiec to dookoła i przeskoczyć. Haha, dzień dobry. Wiesz to? Kratosie i wskakujemy tutaj. Zobaczymy, co się kryje w środku. W ogóle musimy jeszcze ulepszyć pasek gniewu do końca. Bo jeszcze wszystkich ulepszeń nie mamy.
Goddammit. W ogóle fajny design mają, podoba mi się. Bo już myślałem, że przeżył, nie? Że go przebiłem na drugą stronę, on co tak wstanie. A kurwa, nic z tego gnojku. Gdzie? Kurwa, to go zabijemy. Z kim on gada? Kto to jest? Baldur z Helheimu?
Nie wychylaj się.
Posłuchaj.
Nie miałaś do tego prawa.
A kto to jest?
Że miałam, jestem twoją matką.
O.
Nie miałaś prawa.
O. O kurwa.
Nie czuję smaków, ani zapachów. Nie wiem nawet, czy jest tu ciepło, czy zimno. Uczty, trunki, kobiety. Nic mi po tym.
Ale już nigdy więcej nie zaznasz w życiu bólu.
Nic.
Śmierć nie ma nad tobą żadnej władzy. Wolałbyś umrzeć?
Niż niczego nie czuć. Tak. Tak. Wolałbym.
Mhm.
Tak. Cofnij to, matko.
Nie mogę.
Proszę. Proszę.
A czy jest? Może się dowiemy, co go może zabić?
W ten sposób, synu.
No na pewno coś musi być.
Będziesz mi wdzięczny. Będziesz wdzięczny.
No już.
Dobra. Oni se tam będą gadu gadu, dalej Baldur będzie miał.
Tak.
To nie, czy tak?
Zrób to. No już. Zniszczyłaś mi życie.
Synku, jakoś sobie poradzimy, obiecuję. Uwierz mi.
Uderzy ją?
Tak, tak. Nie, nie, jeśli tego nie cofniesz.
Okej.
No już. Zrób to! Zrób. No już. Zrób. No dalej!
Oko jej wydubię.
Tchórz.
A wiesz, że to byłeś ty, nie? On jest kurwa jakiś przyjebany.
Więcej widzieć.
Czyli z Freją się też musimy rozmówić. Skrzynia tam jest. Tak tam wejdziemy.
Jest jego matką. Dlaczego nic nie mówiłeś, głowo?
Dasz wiarę, że wypadło mi z głowy?
Nie licz na to.
No i klops. Zapewniam cię, że nie zataiłem tego celowo.
Coś ty mi zrobiła!
Jest i łódź. Jeszcze do tego wrócimy. Wkrótce.
Ciekawe, co mu się teraz tam dzieje, nie? Tędy możemy tam przejść. Zróbmy to więc. Albo nie tam? Albo tam? Nie wiem, gdzieś możemy przejść. A, do skrzyni po prostu. No dobra, liczyłem, że... No dobra. I tylko mi nie mówcie, że on tam stoi dalej, a my sobie tutaj plądrujemy. Nie, dobra, nie widać go, całe szczęście, bo już myślałem, nie? W ogóle, skoro on nie może zginąć i nie czuje bólu, to czy może na przykład zamarznąć? Tak wiecie, wrzucić go do wody. Albo trzymać w tej wodzie i zamrozić tą wodę. Dobra, tych się trzeba w pierwszej kolejności zawsze pozbyć, bo one najwięcej krwi napsują. Dobra. Tych się też trzeba pozbyć. O ty gnoju. Tamci są wolni, więc oni wiecie. Dobra, mamy to. Dobra, tego mamy z głowy, tego mamy z głowy, tu mamy unik. Pięknie. Dobra. Unik, znaczy Boże, atak specjalny. Chciałem powiedzieć unik specjalny. Najpierw wykończymy tego, którym się Atreus zajął. Dobra. Unik, unik, unik. O ty gnojku, za długo przytrzymałem, dobra. Teraz zrobimy tak. I jeszcze raz. I cup, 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 cup. Indicatorów żadnych nie ma na dole, więc ten jest daleko. I jeps. O dobra, nie udało się. Więc teraz robimy... O ty gnoju. Tak, i tak, i tak, i tak, i tak, i tak. Dobrze, że na niego wskoczył, bo się akurat na krześle poprawiłem, nie byłbym...
Będę miał mnóstwo pracy, gdy cię zabiję.
Kto to mówił?
Pośpieszmy się.
Na pewno nic dobrego. Ale możemy wejść tu. Co nam daje wejście tu? Pewnie totalnie nic, nie? A nie. Myśmy byli z tej strony? Tak. Tak, myśmy tędy wyszli. Ale dziwne, to czemu mogliśmy... Aha, chyba żeby to było, wiecie, jedyne miejsce, żeby się dostać do tamtej skrzyni i temu sadziliśmy tamtędy. A dopiero teraz wpadliśmy na to, żeby zaglądnąć tutaj. Też tak może być, ale to może świadczyć o tym, że... No właśnie. Zanim pójdziemy na łódź, to spróbujemy się dostać tam do skrzynki z... Mogę to tam przepchnąć? Mogę.
Właśnie po to. Dobrze, hopsasa. I tu mamy tę skrzynię, którą widzieliśmy na początku. Jest tylko pytanie jedno mnie zastanawia, czy wszystkie pieczęci, które mogliśmy zdobyć po drodze, zdobyliśmy. Czy teraz się nie okaże, że wiecie, którejś nam brakuje i musimy się wracać. Ale możemy wypchnąć to. W tą stronę nie, ale możemy to wciągnąć. Dobrze. Jeżeli to wciągniemy, to prawdopodobnie będziemy mogli się dostać wtedy do tej skrzynki, co jest na górze, ale nie jest powiedziane, że... Dobra, dobra, jednak w tej kwestii mam rację. Cup. Ale to zaraz, najpierw się rozejrzyjmy tutaj, bo prawdopodobnie z któregoś z tych okien będziemy widzieć pieczęć. Ewentualnie stąd, skoro żeśmy sobie to wysunęli. To może gdzieś tutaj jest, tu nie widać, chociaż... Nie, tu nie widać. A waza jest rozwalona. Tu u góry coś. Niekoniecznie. Tutaj coś schowane. Nie. Ale idziemy tu do góry. I może stąd coś zobaczymy. Coś, czego z dołu nie widzieliśmy. Oczywiście, że tak. Mamy drugą z trzech. Jeszcze jedna jest gdzieś ukryta. Pytanie tylko, moi kochani, gdzie? Tu jest skrzynia. Ja bym strzelał, że gdzieś po tamtej stronie, ale mogę się mylić. Nie pamiętam, gdzie dokładnie była ta pierwsza, którą zniszczyliśmy od razu. Bo to by mi mniej więcej pogląd dało na to, w którą stronę mam już, przynajmniej teoretycznie, nie patrzeć. Gdzieś pod mostem może, żeby to nie było głupie. Stąd nie, stąd nic nie zobaczymy. Chyba że tu gdzieś coś. Raczej też nie. Dobra. Szybko to... O, dzień dobry. No dobra, widzę ją, tylko jak się tam dostać? Dobra. Czemu to tu stanęło? A dobra, jeszcze za wcześnie. Jedno dalej. Jeszcze kawałeczek. O. Teraz musimy wskoczyć tu, zeskoczyć. I możemy ją zniszczyć. Pięknie, kochani, mamy skrzynię. Cup. 2 z 3. Dobra, to jeszcze jeden w takim razie. Gdzieś się kryje.
O, spadł. Ależ mi przykro, nie? Praca ukończona, dotyk śmierci. Nie mam pojęcia, czego dotyczyła ta praca. Nie jestem pewien, czy możemy pracę. O. Rzemiosło, oczy Odyna. Chaos i pożoga, ulepszenia ostrza chaosu 2 z 4. Czy my tu mamy jakieś te? O, dotyk śmierci. Chwyć 100 ogłuszonych wrogów. To nam tylko daje doświadczenie. Ale jak malutko prac żeśmy skończyli. Tylko 5. O, przykro. Dobra, moi kochani, ale na statek udamy się w kolejnym odcinku. Tam i tak trzeba coś rozwiązać, jakaś zagadka. My już mamy 20 minut na budziku, więc co? Więc zostajemy tu. Zostajemy tutaj jeszcze na jakiś czas. Ja i tak się za chwilę muszę do pracy zbierać, także tak w sam raz. Jeżeli materiał wam się podobał, to że otwarliśmy nową skrzynkę, to czego się dowiedzieliśmy a propos Baldura, czy Freya z jego matką, te wizje, które dręczą Atreusa za to, jaki był, jak chamsko się zachował, jak w ogóle był lekkomyślny, nieodpowiedzialny i w ogóle on jest rudy w tym świetle i trzęsie się z zimna. Ale będzie musiał zaczekać do następnego razu, tak jak i wy, moi kochani. Jeżeli materiał wam się podobał, to zostawcie coś po sobie, będę naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. I co? Trzymajcie się. Hej, hej.